Pani Wiesia kochana pięknie śpiewa nam od rana.
Pilnie uczy wszystkie dzieci, niech jej zawsze słonko świeci.
Lubimy panią Wiesię za to, że ma dla nas wielkie serce.
Lubię za to panią Agnieszkę, że zawsze pomaga nam w zadaniach domowych, zawsze, że nas wspiera i zawsze, że się do nas uśmiecha i że zawsze nam pomaga w zadaniach domowych.
Ja dziękuję pani Agnieszce za to, że jest ciągle szczęśliwa, że jest taką fajną nauczycielką i że jest cały czas uśmiechnięta.
Dziękujemy pani Mirce, że jest naszą wychowawczynią, że nam pomaga w zadaniach i że jest naszą nauczycielką.
Bardzo dziękuję pani Mirce, bo bardzo ją lubimy, daje nam dobre oceny i ma dobre serce.
Naszą wychowawczynią jest pani Joasia Sokół. Bardzo ją lubimy za to, że jest
Miała mam na imię Mirka.
Zawsze jest uśmiechnięta i ma wielkie serce oraz cierpliwość do nas.
Lubię panią Anię Karkoszkę za to, że jest pełna uśmiechu, radosna, miła, odpowiedzialna.
Bo ta pani jest najlepsza.
Naszą wychowawczynią jest pani Mirela Bura. Lubimy ją
że jest bardzo miła, że nam zawsze pomaga,
za troskę, że jest najlepszą nauczycielką.
Zawsze się o każdego troszczy.
Tęsknimy za nią.
Proszę pani Mirelo, proszę już wrócić.
Naszej Pani dziś składamy słoneczne życzenia. Zdrowia, szczęścia i radości i marzeń spełnienia. Aby zawsze było słońce i uśmiech na twarzy, aby wszystko się spełniło, o czym Pani marzy. Życzy klasa czwarta B.
Długich lat życia, szczęścia, zdrowia i siły.
Powodzenia w pracy i całym życiu.
Spełnienia najskrytszych marzeń.
Realizacji dobrych zamiarów i planów.
Pogody ducha i nadziei na lepszą przyszłość.
Oraz wszelkiej pomyślności życzy klasa czwarta A.
Dla pani Renaty Ficek za serce, uśmiech, dobre słowo, zachętę do pracy, gdy nic się nie udawało i pochwałę, gdy wszystko szło dobrze, za pomoc w odkrywaniu tego, w czym jesteśmy najlepsi.
I przekonywanie, że możemy zrobić więcej, niż się spodziewamy. Za pokazanie nam, że się liczymy i jesteśmy ważni. Za to, że w tak wielu sytuacjach mogliśmy zawsze na Panią liczyć. Jest dla nas Pani prawdziwym wzorem tego, jaki powinien być nauczyciel. Życzliwość, dobroć, mądrość i cierpliwość. Jesteśmy wdzięczni za trud włożony w naszą naukę i życzymy sukcesów w życiu zawodowym i osobistym. Uczniowie z klasy 5A.
Lubimy panią Anię Hajdugę za to, że
jest dla nas miła, cierpliwa, pomaga nam, przekazuje nam wiedzę.
Można z nią porozmawiać z nią na różne tematy. Jest inteligentna, ma piękny uśmiech, który mówi zawsze miłego dnia.
Dziękujemy naszej pani za
wytrzymałość przez te 3 lata,
bo nie było z nami łatwo. Dziękujemy pani również za
troskę,
rady i pomysłowość w trudnych sprawach. Dziękujemy za te wspólne chwile.
A to ja może powiem za
Zacną rzeczą jest uczyć się, lecz jeszcze zacniejszą nauczać.
Droga Pani Ewelino, w związku z nadchodzącym świętem w imieniu całej naszej klasy życzymy dużo siły i wytrwałości w wykonywaniu codziennej pracy, aby Pani zawsze cieszyła się dobrym zdrowiem i była spełniona w tym, co robi.
Jednocześnie chcemy także podziękować za trud włożony w nasze nauczanie i wychowanie. Dziękujemy.
Więc z okazji Dnia Nauczyciela chciałabym złożyć Pani życzenia w imieniu całej klasy 7B. Życzymy Pani dużo zdrowia, szczęścia i żeby jak najszybciej Pani wróciła do nas. Wszystkiego najlepszego!
Z okazji Dnia Nauczyciela chcielibyśmy złożyć Pani Soni serdeczne życzenia. Życzymy Pani dużo zdrowia, szczęścia, radości, a przede wszystkim mnóstwo cierpliwości i jeszcze więcej wytrwałości.
Dziękujemy Pani za Pani zaangażowanie i cierpliwość i w imieniu całej klasy jeszcze raz chcemy złożyć najlepsze życzenia z okazji Dnia Nauczyciela.
Z okazji Dnia Edukacji Narodowej w imieniu klasy 8B chciałbym życzyć Pani spełnienia wszystkich marzeń i ogromu cierpliwości. Dziękujemy za poświęcony nam czas i mamy nadzieję, że był on dla Pani tak inspirujący jak dla nas. Życzymy, aby następne lata były dla Pani czasem pełnym sukcesów, zarówno w życiu prywatnym, jak i zawodowym, oraz że wciąż będzie Pani czerpać satysfakcję z nauczania i pracy z młodzieżą.